Zmiany w polskim systemie emerytalnym budzą wiele pytań i emocji. Od dwa tysiące dwudziestego piątego roku rząd wprowadza modyfikacje, które mogą wpłynąć na życie zawodowe tysięcy osób, zwłaszcza komorników sądowych. Czy to początek większych reform? ZUS już planuje premię za dłuższą pracę. Sprawdź szczegóły nowych przepisów i dowiedz się, co na to prezydent. Jakie są aktualne zasady dotyczące przechodzenia na emeryturę w Polsce w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Wiek emerytalny w Polsce od kilku lat budzi liczne dyskusje i emocje zarówno w kręgach politycznych, jak i społecznych. Od pierwszego października dwa tysiące siedemnastego roku obowiązuje zasada, że kobiety mogą przejść na emeryturę, osiągając wiek sześćdziesiąt lat, natomiast mężczyźni dopiero po ukończeniu sześćdziesięciu pięciu lat. Są to jedne z niższych progów, jeśli porównamy je z resztą krajów Unii Europejskiej, gdzie średni wiek emerytalny oscyluje wokół sześćdziesięciu pięciu lat dla obu płci. Wiele państw członkowskich U E analizuje i przygotowuje się do dalszych zmian, które mogą podnieść te wskaźniki. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty przynosi nowe zasady, ale nie dotyczą one wszystkich zawodów. Jedną z grup, której dotyczą zmiany, są komornicy sądowi. Rząd podjął decyzję o podwyższeniu maksymalnego wieku, w którym można wykonywać ten zawód, z dotychczasowych sześćdziesięciu pięciu lat do siedemdziesięciu lat. Taka decyzja podyktowana jest chęcią przeciwdziałania dyskryminacji ze względu na wiek oraz rozwiązania problemu z brakiem doświadczonego personelu w tej profesji. Warto jednak zaznaczyć, że nowe przepisy nie narzucają tego obowiązku, więc jeżeli komornik zdecyduje, że chce przejść na emeryturę wcześniej, wciąż będzie mógł to zrobić po osiągnięciu standardowego wieku emerytalnego. Jeśli chodzi o ewentualne podniesienie wieku emerytalnego dla pozostałych obywateli, rząd nie wprowadził jeszcze żadnych oficjalnych planów ani przepisów dotyczących tej kwestii. Mimo to temat emerytur wciąż powraca w publicznych debatach. Eksperci wskazują na konieczność zmian, powołując się na pogarszającą się sytuację demograficzną kraju, malejąca liczba osób w wieku produkcyjnym oraz rosnące koszty utrzymania systemu zabezpieczenia społecznego, jakim jest ZUS, wywierają coraz większą presję ekonomiczną. Niemniej, choć politycy zdają sobie sprawę z potrzebnych reform, to potencjalne zmiany mogą być odkładane w czasie ze względu na ich społeczne skutki oraz polityczne konsekwencje. W międzyczasie ZUS, aby zachęcić obywateli do dłuższej aktywności zawodowej, proponuje premie oraz bonusy dla tych, którzy zdecydują się pracować dłużej niż wymagane minimum. Dzięki temu możliwe jest osiągnięcie nawet o dwadzieścia jeden i pięć dziesiątych procent wyższej emerytury, co dla wielu stanowi silną motywację do pozostania na rynku pracy przez dłuższy czas. Takie zachęty mogą być istotnym wsparciem dla domowych budżetów w przyszłości.
W Polsce wprowadzenie nowego wieku emerytalnego stało się źródłem gorących debat, w które zaangażował się również prezydent Karol Nawrocki. Ten nowo wybrany przywódca zdecydowanie zaznaczył swoje stanowisko, deklarując niechęć do podpisania jakiejkolwiek ustawy zwiększającej wiek, w którym obywatele mogliby przechodzić na emeryturę. Jest wyraźnie przeciwny zrównaniu wieku emerytalnego dla kobiet i mężczyzn, co budzi szerokie dyskusje dotyczące równouprawnienia oraz sprawiedliwości ekonomicznej. Zamiast proponować radykalną reformę, prezydent Nawrocki dąży do wprowadzenia hojnych waloryzacji emerytur. Obiecuje również, że przyzna podwyżki wynoszące przynajmniej sto pięćdziesiąt złotych miesięcznie dla każdego emeryta. Tego rodzaju obietnice budzą jednak pytania o ich finansowanie, ponieważ szacowane koszty mogą wynieść aż osiemdziesiąt pięć miliardów złotych każdego roku. Jednocześnie Zakład Ubezpieczeń Społecznych, nie czekając na definitywne decyzje rządowe, pracuje nad stworzeniem systemu motywacyjnego, który zachęciłby do dłuższej pracy. Proponowane są różnorodne zachęty finansowe, takie jak premia sięgająca nawet dwudziestu tysięcy złotych za każdy dodatkowy rok pracy po osiągnięciu wieku emerytalnego. Dodatkowo, osoby, które zdecydują się na opóźnienie przejścia na emeryturę, mogłyby nadal korzystać z dodatkowych świadczeń jak trzynasta i czternasta emerytura. Zgodnie z planami zmiany te mają zostać wdrożone w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Korzyści z dłuższej aktywności zawodowej są znaczne. Dane pokazują, że opóźnienie decyzji o przejściu na emeryturę o jeden rok może zwiększyć świadczenie emerytalne aż o dwadzieścia jeden i pięć dziesiątych procent. W porównaniu do tego dorabianie już na emeryturze podnosi ją zaledwie o około trzy procent. Waloryzacja kapitalowa oraz nowe, korzystniejsze tablice trwania życia mogą dodatkowo zwiększyć wysokość przyszłej emerytury o wiele setek złotych miesięcznie. Niestety, w praktyce większość Polaków nie korzysta z tych potencjalnych zysków. Statystyki wskazują, że siedemdziesiąt i trzy dziesiąte procent uprawnionych decyduje się na przejście na emeryturę już w dniu, w którym uzyskają ku temu prawo. Kolejne dwadzieścia procent realizuje to w pierwszym roku po osiągnięciu wieku emerytalnego. Taka powszechna tendencja wynika z braku świadomości, że wczesne przejście na emeryturę często zamraża wysokość świadczenia na niskim poziomie, co w konsekwencji może trwać przez resztę życia. Zachęcam do zgłębiania informacji na temat rewolucyjnych zmian planowanych przez ZUS, które mogą znacząco wpłynąć na przyszłość finansową emerytów w Polsce. Czy w przyszłości będziemy musieli pracować aż do siedemdziesiątego roku życia? Może się to okazać nieuniknione. Podczas rozmowy w Radiu Z, prezes Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, Zbigniew Derdziuk, z dużym naciskiem podkreślił, że obecnie nie planuje się zmian dotyczących wieku emerytalnego ani dla kobiet, ani dla mężczyzn.
Zauważył także, że kwestia długości zatrudnienia pozostaje indywidualnym wyborem każdego z nas, co daje pewną swobodę decyzji w tej sprawie. Profesor Agnieszka Chłoń-Domińczak z Szkoły Głównej Handlowej argumentuje, że wyrównanie wieku emerytalnego dla obu płci stanowi nie tylko krok w stronę równości społecznej, ale także staje się ekonomiczną koniecznością. Dzisiejsze różnice w wieku przechodzenia na emeryturę skutkują niższymi emeryturami przyznawanymi kobietom, co w dłuższej perspektywie może prowadzić do zwiększenia nierówności społecznych. Specjaliści podkreślają, że Polska w nadchodzących latach będzie musiała dostosować swoje przepisy do standardów obowiązujących w Unii Europejskiej, jednak dokładny moment, kiedy to nastąpi, jest wciąż nieznany i pozostaje przedmiotem dyskusji politycznych. Rosnące wyzwania demograficzne, takie jak starzenie się społeczeństwa oraz wydłużenie średniej długości życia, skłaniają wielu ekspertów do przekonania, że podniesienie wieku emerytalnego jest nie do uniknięcia. Profesor Marek Góra, jeden z twórców obecnego systemu emerytalnego w Polsce, przewiduje, że młodsze pokolenia mogą być zmuszone do kontynuowania pracy nawet do siedemdziesiątego lub siedemdziesiątego piątego roku życia, jeśli chcą zapewnić sobie godne emerytury. Nie bez znaczenia pozostają tu również prognozy demograficzne, które wskazują, że do roku dwa tysiące sześćdziesiątego liczba ludności w Polsce może zmniejszyć się aż o sześć przecinek siedem miliona, a osoby powyżej pięćdziesiątego roku życia będą stanowiły połowę całej populacji. Taka sytuacja jeszcze bardziej obciąży system emerytalny, który i tak już stoi przed trudnymi wyzwaniami. Warto również spojrzeć, jak wygląda kwestia wieku emerytalnego kobiet w różnych krajach Europy na roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Przykład Polski pokazuje, że kobiety mogą przechodzić na emeryturę w wieku sześćdziesięciu lat. Mimo braku oficjalnych zmian w tym zakresie wciąż toczą się rozmowy na temat zrównania wieku emerytalnego kobiet i mężczyzn, co miałoby zbliżyć nas do rozwiązań przyjętych w innych krajach europejskich. W Niemczech obecny wiek przechodzenia na emeryturę wynosi sześćdziesiąt sześć lat. Jednakże w ramach długofalowej reformy systemu emerytalnego wiek ten stopniowo wzrośnie do sześćdziesięciu siedmiu lat. Proces ten rozłożony jest na wiele lat i planuje się, że zostanie zakończony w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym roku. Celem tej zmiany jest zapewnienie stabilności finansowej systemu emerytalnego w obliczu starzejącego się społeczeństwa i wydłużającej się średniej długości życia obywateli. System emerytalny w Niemczech znajduje się pod presją z powodu rosnącej liczby osób w wieku emerytalnym w stosunku do liczby aktywnych zawodowo. We Francji próg emerytalny został już podniesiony do sześćdziesięciu czterech lat, a to wzrost z wcześniejszych sześćdziesięciu dwóch lat, co miało miejsce w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Francuski rząd nie wyklucza jednak kolejnych zmian, ponieważ sytuacja demograficzna jest dynamiczna, a równowaga finansowa systemu emerytalnego jest kluczem do jego przyszłego funkcjonowania.
Jak w wielu krajach Europy, także i tutaj dyskutuje się nad sposobami zapewnienia odpowiedniego finansowania świadczeń dla przyszłych pokoleń emerytów. W Austrii obecnie wiek emerytalny wynosi sześćdziesiąt lat, lecz przewidziano jego stopniowe podwyższanie, aby w dwa tysiące trzydziestym trzecim roku osiągnął sześćdziesiąt pięć lat. Takie decyzje podyktowane są koniecznością zrównoważenia budżetu emerytalnego oraz dostosowaniem się do zmian demograficznych, które stawiają przed rządami wyzwania związane z wydłużającą się średnią długością życia. Z kolei Bułgaria planuje podnieść wiek emerytalny z sześćdziesięciu dwóch do sześćdziesięciu pięciu lat, a zmiana ta zostanie wprowadzona do dwa tysiące trzydziestego siódmego roku. Podobnie jak w innych krajach, celem jest zapewnienie stabilności systemu emerytalnego, który musi sprostać wyzwaniom związanym ze starzeniem się społeczeństwa. Podobne kroki podejmowane są w całej Europie w odpowiedzi na zwiększającą się presję finansową. Natomiast w Danii obecnie wymagany wiek do przejścia na emeryturę to sześćdziesiąt sześć lat, ale w długiej perspektywie planowane jest jego zwiększenie do aż siedemdziesięciu czterech lat w dwa tysiące sześćdziesiątym roku. Taka decyzja jest odzwierciedleniem głębokiej debaty na temat przyszłości systemu emerytalnego i konieczności jego adaptacji do zmieniających się warunków społeczno-ekonomicznych, demograficznych oraz wydłużającego się życia obywateli. Wzrost wieku emerytalnego stanowi odpowiedź na rosnące oczekiwania społeczne oraz konieczność finansowania świadczeń dla coraz większej liczby osób w wieku poprodukcyjnym.
Zasubskrybuj po więcej opowiadań.